Do Jankowa Dolnego zawitała wieczornica, którą zorganizowała Gmina Gniezno. Koncert z pieśniami patriotycznymi w tutejszej szkole podstawowej to wstęp do święta polskiej niepodległości, w którym swoje muzyczne aranżacje zgromadzonej publiczności zaprezentowali uczniowie gminnych placówek.
Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Żegnał ich wieczorny mrok, gdy ruszali w bój, gdy cichła pieśń. Szli, by walczyć o twój dom wśród zielonych pól, o nowy dzień.
Śpiewaliśmy pieśń pod tytułem Niepodległa, niepokorna. E, jakby to są takie uczucia, e, śpiewamy o czymś bardzo ważnym i e, myślę, że nie powinno też e, być czegoś takiego, że ktoś się śmieje i na pewno są to wielkie e, wydarzenia, bo musimy jakby wiedzieć, o czym śpiewamy i trzeba to po prostu zrozumieć, co się śpiewa.
Dzisiaj e, chcieliśmy przekazać głęboką myśl społeczeństwu, że wolność jest najważniejszą, jedną z najważniejszych wartości w życiu każdego człowieka. E, no, zbiega się to z rocznicą e, odzyskania niepodległości. W tym roku sto czwarta rocznica odzyskania wolności, suwerenności naszej ojczyzny e, po stu dwudziestu trzech latach e, zaborów. Uczta muzyczna, głęboka, pełna zadumy, ale też przynosząca duże ukojenie i radość, bo mamy to przekonanie, że ta wolność i niepodległość była, jest dla nas, opłacała się walka wieloletnia o odzyskanie niepodległości po to, żebyśmy dzisiaj mogli być szczęśliwi.
To jest specyficzny dla nas gatunek muzyki, bo na co dzień zajmujemy się muzyką sakralną. Dlatego jak dostałyśmy to zaproszenie, byłyśmy ogromnie zadowolone, ponieważ czujemy, że to jest nasz patriotyczny obowiązek pamiętać o tak ważnym dniu, jakim jest Święto Niepodległości. I gdy wykonywałyśmy ten utwór, czułyśmy przede wszystkim takiego podniosłego ducha narodu, że możemy takie coś poprowadzić dla państwa i to było niesamowite uczucie, gdy państwo włączali się w śpiew nasz, Że wspólnie jako polski naród uczciliśmy tę wspaniałe święto, jakie jest Święto Niepodległości. Najbardziej utkwiły w mojej pamięci słowa z piosenki do melodii Te Deum, do Ciebie Boga wysławiamy. Słowa Tobie Boże dziękujemy, Ciebie Boga wysławiamy. Jest to wyraz naszej wdzięczności Panu Bogu za to, że żyjemy w wolnym i niepodległym kraju. Formą dziękczynienia za pokój. Gdy widzimy za wschodnią granicą, co się dzieje, te słowa jeszcze bardziej przemawiają do naszych serc i bardzo się cieszę, że mogłyśmy ten utwór zaśpiewać, że Państwo wykonali go z nami.
W koncercie wystąpiła młodzież z czterech szkół gminy Gniezno, z Jankowa Dolnego, Zdziechowy, Goślinowa i Szczytnik Duchowny.